No, kochana, we własnej osobie. Tak. Bridget. Nie wierzę. Jak? Skąd ty wiedziałaś, gdzie mieszkam? Skąd wiedziałaś, że chodzę do tej szkoły? Pamiętaj, kochana, macie różne sposoby, a ja mam ich mnóstwo. A teraz... Hmm. Chciałam z tobą pogadać. Ach, niby o czym? Ach, sekrecik. Dowiesz się jutro. Pa, pa! <laughs> Ach. A więc jednak wiedziałam. Idę szybko do domu. Muszę być cicho. W końcu moja siostra śpi. Rano. Kilka minut później w szkole. <laughs> X D, tego nie było. Ach. Ach. Ach, jesteś nikim. Jesteś przegry... przegrywem. Ach, weź się lepiej idź, idź zabić.
Dlaczego mi to robicie? Co ja wam takiego zrobiłam? Gówno, siedź tam. I bądź cicho. Co one wyprawiają? Nie mogę na to im pozwolić. Kira, stój! Kira, stój! Wiesz, co one mogą ci zrobić? Chcesz też mieć być ich pośmiewiskiem i przegrywem? Wiesz co, wolę ta, to zrobić niż być, żeby ktoś pobił innych. Kira, stój! No to chociaż pójdźmy do pan, do pani, ale błagam, nie idź tam. Dobra, chodź. Ale szybko. Dobra, poczekaj na mnie. Dziewczyny, co wy jej robicie? Natychmiast do dyrektora! Ach, ale my nic nie zrobiliśmy. Yy... I to jeszcze nowa uczennica! Och! Natychmiast do dyrektora! A ja sobie z wami później pogadam. Super. Po tej całej sytuacji dziewczyny już nikogo nie, by, nie biły. Tylko w sekrecie tego samego dnia. Co był? X D? Ale już nie biły tam nikogo. Nieważne, dobra. Następnego dnia po lekcjach. No, gdzie ona jest? No hej, przyszłam. Hmm, czy ktoś tam... A dobra, nieważne. Dobra, chodź. Okej. No, a więc... Co tam było? Jak tam było? Ktoś się skapnął, że poszłaś? Nie, na szczęście moja siostra spała z moją mamą i poszłam. Ale nie wierzysz, co się stało. No, co się stało? Tam była Bridget. Co, no nie żartuj! Tak, była tam Bridget.
Niestety, powiedziała, że ma swoje sposoby, ale nie rozumiem dlaczego. Dlaczego ona się przy... Poszła... Skąd ona wiedziała, gdzie... Do którego miasta się przeprowadzę? I którędy moja sz... I gdzie, gdzie jest moja szkoła? I skąd wiedziała, gdzie ja chodzę? Jak to? No bo przecież zostawiała mi ten liścik, hello. A no. Coraz bardziej obawiam się, że... że ona jest naprawdę nienormalna. No bo w sumie jest. Ale skąd ona wiedziała to? Nie wiem. Powiedziała, że ma swoje sposoby. Powiedziała, że w... mm, przedwczoraj powiedziała, że y, jutro niby coś się tam stanie. Nie wiedziałam, o co chodzi. Przestraszyłam się, ale mam już to w dupie. Szczerze mówiąc, wszystko to jest chore i popierdolone. Po prostu mam już dość. Dość ukrywania, że po prostu nic się nie stało. Nie powiedziałam ci całej prawdy. Ale jakiej prawdy? O, o czym ty mówisz? Oni nie tylko mnie wykorzystywali.